Mamy zadanie następne. Zróbmy to zadanko oznaczone. Zaraz momencik. Jest widoczne. Dobra, nie chcę się ustawić. Ostrość. Ale jest to zadanie czwarte. Spróbujmy jeszcze raz. Dobra, będziecie musieli to popatrzeć sobie na to w podręczniku. Wypiszmy sobie zatem dane. Ja już to zrobiłem. Chłopiec kopnął piłkę. Zawodnik kopnął piłkę. Masa piłki to cztery dziesiąte kilograma. Działał na nią siłą dwieście czterdzieści newtonów i bardzo ważne, w czasie. I tu musimy sobie zapisać czas pięć tysięcznych, przepraszam, pięć setnych sekundy. Dobra. Co mamy obliczyć? Mamy obliczyć w podpunkcie A przyspieszenie, w podpunkcie B prędkość i tu jest napisane prędkość początkową, jaką uzyskała piłka. Jest to troszeczkę, jest to troszeczkę niefortunne. Prędkość początkową, widzicie? Jest to troszeczkę niefortunne, no bo nie wiadomo, czy to jest prędkość yy, początkowa. No bo jeżeli on tą piłkę kopnął, załóżmy, że trzymając ją w ręku, to jej prędkość początkowa była równa zero. Potem w czasie tego kopnięcia ona osiągnęła jakąś bardzo dużą prędkość. No i załóżmy, że po jakimś czasie się zatrzymała. Jeżeli byśmy to rozpatrywali w kategorii ruchu jednostajnie przyspieszonego, a potem jednostajnie opóźnionego, to wykres wyglądałby tak. Popatrzcie. Zaznaczmy sobie pięć setnych sekundy. To będzie jakiś tutaj czas. To jest nasze zero przecinek pięć sekundy. I od prędkości początkowej równej zero piłka osiągnęła jakąś prędkość maksymalną. I teraz dla momentu kopnięcia to jest prędkość końcowa, ale dla momentu lotu piłki, czy ona była kopnięta w górę, czy, czy, czy poziomo, czy pionowo, nie ma znaczenia, to, był, to była jej prędkość początkowa rzeczywiście. Czyli w tym przypadku, no, ja bym to nazwał prędkość maksymalną. Czyli tak, najpierw piłka w ciągu pięciu setnych sekundy przyspieszyła, No a potem jej prędkość po jakimś czasie na pewno zmalała do zera. No chyba że po drodze ktoś inny ją kopnął. Ale zakładamy, że nie kopnął. Że zawodnik sam trenował na orliku, bo teraz nie wolno z chałupy wychodzić i nie wolno się spotykać, więc nam chodzi, moi Państwo, o tę prędkość w tym miejscu. O tę prędkość tutaj. Rozumiecie, tak? Jeżeli nie, no nie słyszę, żeby ktoś nie rozumiał, więc jedziemy dalej. No i zadanie w tym momencie zrobiło się bardzo łatwe. Jeżeli już tylko sobie narysowaliśmy, wiemy, o co nam chodzi. Zrobimy podpunkt A. Jest bardzo prosty, dlatego że pytamy o przyspieszenie, a przyspieszenie to jest siła przez masę. Jeżeli teraz wstawimy wielkości, otrzymamy przyspieszenie, to będzie dwieście czterdzieści newtonów przez cztery dziesiąte kilograma, a to nie chce inaczej wyjść, tylko wychodzi sześćset metrów na sekundę do kwadratu. Jest? Bardzo fajne. Dobrze. No to teraz zajmijmy się tym kawałeczkiem, tym kawałeczkiem wykresu. Jak już znamy przyspieszenie, mamy obliczyć tę prędkość. A mając przyspieszenie i mając czas, pamiętacie, to jest zmiana prędkości od zera do tego miejsca, tak? Możemy sobie spokojnie napisać, że podpunkt B, cóż to jest przyspieszenie? Przyspieszenie to jest również zmiana prędkości w czasie, w którym to nastąpiło. Ponieważ prędkość w tym miejscu, dla tego odcinka, to była prędkość początkowa, ponieważ prędkość początkowa wynosi zero, musimy obliczyć prędkość końcową. Czyli przyspieszenie będzie to prędkość końcowa odjąć prędkość początkowa przez czas, w którym to się wszystko zdarzyło, czyli wstawiając w to miejsce zero, otrzymujemy prędkość końcowa przez czas, w którym to się stało. No i teraz, biorąc pod uwagę to, co podkreślę na czerwono, to i to, możemy sobie spokojnie wyprowadzić wzór na prędkość końcową w tym przypadku. Prędkość końcowa będzie równa a razy czas, w którym to się stało, czyli przyspieszenie razy czas, czyli prędkość końcowa będzie równa A to będzie równe ile? trzydzieści metrów na sekundę. A kuku zrobione. Ok. Jeszcze raz tylko wróćmy do tego nieporozumienia. Czy to jest prędkość końcowa, czy to jest prędkość początkowa. Dla dalszego, dla dalszego ruchu piłki to jest prędkość początkowa. Ale w naszym podpunkcie B na odcinku czasu pięć setnych sekundy to jest jej prędkość końcowa. Także tutaj ja bym tutaj w danych napisał prędkość końcowa. Nie wiadomo. Taka, tak zostało zadanie sformułowane. Ale myślę, że wszystko jest jasne. Jak sobie jeszcze raz obejrzycie, to, to będzie jeszcze jaśniejsze. Dobra, do następnego zadania.